Dzień dobry, cześć wszystkim. E, Witam w nowym tygodniu. E, Poniedziałek, siódmy dzień, e, siódmy dzień sierpnia, także pierwszy poniedziałek miesiąca. Zapraszam Was na poranny przegląd techniczny. Dzisiaj sobie odświeżymy trochę wykresy, także dodamy sobie na świeżo zestaw głównych par walutowych, czyli euro U S D, czyli G B P U S D i czyli U S D J P Y i oczywiście może niemieckiego DAX-a. To będzie nasz ten, to będzie nasz taki zestaw na dzisiaj. A więc weźmy sobie jeszcze, narzućmy białe tło, żeby było czytelniej. Przynajmniej dla mnie akurat, ja tak wolę. Dobra, mamy białe tło i za chwilę sobie zrobimy od podstaw po prostu nowe analizy na nowy tydzień. Zaczniemy od wykresu euro U S D, tutaj, tak, w tej kolejności, w której dodawałem. Patrząc na to, co wydarzyło się tutaj w ostatnich godzinach, czwarty, czyli sesja piątkowa, silny strzał popytowy na wykresie euro U S D, czyli ameryka-, amerykański dolar tutaj wyraźnie na wartości tracił. Od dołka poprowadzimy sobie mierzenie, rozłożymy sobie siatkę. No i zobaczcie, że jesteśmy w takim punkcie obecnie na wykresie euro U S D, gdzie testujemy współczynnik trzydzieści osiem i dwa procent, tak? Także dzisiaj, no jeszcze przed godziną ósmą nawet nagrywam teraz, już testujemy od dwóch, trzech świec trzydziestominutowych ten współczynnik trzydzieści osiem i dwa procent. Mam nadzieję, że dziś jak będziecie to wideo śledzić, to jeszcze uda się wychwycić ten motyw. W przypadku, gdyby mm, pojawiło się tutaj wybicie dołem, no to super wygląda pułap sześćdziesiąt jeden i osiem ze względu właśnie na to, że to jest małe, że to jest najsilniejsze mierzenie wewnętrzne, ale też z uwagi na silną biegunowość tutaj. Podwójny test, wyjście górą, silny strzał popytowy też i zejście poniżej sześćdziesiąt jeden i osiem później byłoby bardzo, bardzo trudne, ale najpierw interesuje nas ten pułap współczynnika trzydzieści osiem i dwa procent, jeśli chodzi o poziom cenowy jeden zero dziewięć dziewięćdziesiąt dwa, jeden zero dziewięć dziewięćdziesiąt dwa, aktualne wsparcie na głównej parze walutowej. Dobra, przechodzimy dalej. G B P U S D. Tutaj sprawdźmy sobie najpierw też układ korekcyjny, czy w ogóle on został już wybity, czy jeszcze jest szansa, żeby na tą równość się załapać. No tak naprawdę w punkt testujemy ten układ korekcyjny. Patrząc jeszcze dodatkowe potwierdzenia, pomiar na fali.
Zejście po całości mamy trzydzieści osiem i dwa, czyli tak samo jak na wykresie, e, głównej pary walutowej. Tutaj mm, na G B P U S D, czyli funt dolar, mamy podwójną strefę tak naprawdę. Zobaczcie, e, że poziom, który wyznaczamy, oznaczamy kolorem zielonym, ten poziom wsparcia, e, uzyskuje tutaj mm, dwa potwierdzenia, czy mm, oparty jest na dwóch, na dwóch mierzeniach. trzydzieści osiem i dwa procent FIBO z całego swingu wzrostowego, czyli podobnie jak było na wykresie euro U S D, e, tożsamy schemat, ale też F S sto, czyli korekta pędząca jeden do jeden. Tutaj mamy odcinek A B, B C i odcinek C D, potencjalne zakończenie, czyli ten punkt D, e, to jest ta niebieska, e, linia F S sto. Tu oczywiście mamy dwie niebieskie, bo jest trzy osiem dwa jeszcze obok, ale to jest dużo, mm, no jest w dużym sąsiedztwie jakby, e, jedna jak i druga linia. Tak naprawdę to jest około dwa i pół pipsa zaledwie, więc, e, super schemat na, na kablu na otwarcie tygodnia. A też zauważcie sobie, czy też, e, pojawią się tutaj formacje świecowe, które, e, jakby potwierdzą nam, e, tą tendencję wzrostową, czy będą wyciągane świece od dołu, czy jakaś mocna biała, e, zamknie nam się powiedzmy na interwale trzydziestominutowym, bo wydaje się, że ta trzydziestka jest tutaj dosyć, mm, optymalna. Dobra, idziemy sobie dalej. U S D J P Y. E, najpierw zasięgi może, e, pro-, prospadkowe, takie na ujku jeszcze, bo mamy tutaj na czym się oprzeć w tym przypadku. E, na trzydzieści osiem i dwa już tutaj podwójne dno wyznaczone, więc ja tej strefy już nie będę podkreślał. Mm, kolejny trzeci test jakby nie bardzo mnie interesuje. Jeżeli wybicie, wybicie dołem by się pojawiło, to na tę okoliczność tutaj sobie wyznaczymy strefę, oczywiście kolorem zielonym, też strefę popytową. E, mamy pięćdziesiątkę, mamy biegunowość, też strzał popytowy i te okoliczności, które sprzyjają tem, e, tej strefie cenowej, są bardzo fajne. E, i sto czterdzieści, no sto czterdzieści jeden zero zero nawet tutaj jest jeszcze okrągły poziom cenowy, także, e, fajnie to wygląda, jeżeli chodzi o wyty-, wytyczone, e, wytyczone wsparcie. Natomiast co do, e, ograniczenia górnego, w ramach, e, tutaj równości korekcyjnej, też korekta pędząca jeden do jeden, zachowamy sobie, e, zależność odcinków A B równa się C D. Odcień czerwony, odcień podażowy, e, i ta strefa wyznaczona przez mierzenie F S sto potwierdza, potwierdzona jest też przez, e, fajną biegunowość. Tutaj rynek reagował, jeżeli chodzi o wsparcie na ten poziom cenowy, później zanegowanie, wyjście dołem i w ramach wybitego wsparcia poziom staje się oporem. E, sto czterdzieści dwa trzydzieści pięć to jest kurs, e, który nas interesuje, jeżeli chodzi o ograniczenie górne.
No i przechodzimy sobie jeszcze do DAX-a. E, Ocenimy pierw sytuację na sesyjnym. Zobaczcie, że e, mamy tak, sesja z pierwszego, czyli to otwarcie miesiąca bardzo mocno pesymistyczne, e, drugiego poprawka, trzeciego uspokojenie, czwartego mm, też takie uspokojenie e, i, i jakby wyhamowanie tak naprawdę, tak? No cały mocny tydzień spadkowy, natomiast jest wyhamowanie na koniec tygodnia, które może zwiastować gdzieś e, w końcu na tym DAXie jakieś odreagowanie. Jeżeli mielibyśmy sobie szerzej na to spojrzeć, bo zaczynamy tydzień, więc możemy sobie spojrzeć szerzej, no to na tym całym swingu spadkowym możemy sobie oczywiście siatkę rozłożyć i ten pierwszy docelowy poziom, zobaczmy, jak on będzie się kształtował. E, tu jest to trzydzieści osiem i dwa, ograniczenie górne, czyli ta strefa, e, ta strefa podażowa i poziom cenowy szesnaście tysięcy sześćdziesiąt punktów. Choć jeszcze motyw tutaj bardziej lokalny pojawia mi się, czyli korekta prosta jeden do jeden tutaj w tym przypadku. No ona jest y, prognozowana z zamknięciem trochę niżej, tak, bo ten zygzak sięga szesnaście tysięcy dziesięć punktów, także no jeden jak i drugi schemat można sobie tutaj rozważyć. Zobaczymy po prostu, jaka będzie na DAXie tendencja w najbliższych godzinach.